Maciejkowice chcą autonomii.
Byliśmy w zeszłym roku oburzeni wręcz tym, że potraktowano nas razem z Chorzowem Starym.
Wystarczy, że będą mogli głosować na inwestycje w budżecie obywatelskim.
To nie są wielkie, duże inwestycje, które tak naprawdę można nazywać niewielkimi środkami.
Start akcji. Każdy może zgłosić swoje propozycje.
Chcieli dla młodzieży zrobić renowację zielonego, trawiastego boiska.
Uczniowie obudzili ducha.
Tu nic nie może być zwyczajnie.
Po prostu to jest coś pięknego.
Trwa festiwal teatralny w Liceum Batorego.
Kiepski w Batorym to naprawdę dobry spektakl.
Oberschlesien akustycznie? Tak, to możliwe.
Coś wspaniałego, że się robi coś dla Śląska, że się o nim mówi.
Matematyka opanowała kapelusz w Parku Śląskim.
Nie było tylko teorii, nie pisaliśmy żadnych definicji.
Dla nas to jest przedsięwzięcie niezwykle ciekawe.
A na koniec ruch i przerwana passa w meczu z Piastem.
Nie pokazaliśmy tego, co w ostatnich meczach.
Tak nie można grać.
Wystartowała druga edycja budżetu obywatelskiego i cykl spotkań z mieszkańcami. Pierwsze odbyło się w szkole podstawowej numer dwadzieścia pięć w Maciejkowicach.
Chorzów Stary. Ja jestem zbulwersowana, bo ja wiem, że to jest Maciejkowice.
To tylko jeden z wielu głosów, które od mieszkańców dzielnicy mógł usłyszeć prezydent. Między innymi dlatego władze postanowiły podzielić miasto nie na cztery dzielnice, jak w roku ubiegłym, ale na siedem obszarów.
My byliśmy w zeszłym roku oburzeni wręcz tym, że potraktowano nas razem z Chorzowem Starym. Nie dlatego, że nie lubimy Chorzowa Starego, tylko uważamy, że są to dwie naprawdę odrębne dzielnice, gdzie każdy ma swoje potrzeby i trudno nas tutaj w tym łączyć.
Jeżeli coś powstało w Chorzowie Starym, to nie bardzo mieszkańcy Maciejkowic mogli czerpać z tego korzyści i się cieszyć tym, tą inwestycją, a wiemy, że mieszkańców w Chorzowie Starym, czyli mówimy tutaj o ulicy Kościuszki i Siemianowickiej, jest znacznie więcej niż w Maciejkowicach.
Do podziału w puli budżetu obywatelskiego są dwa miliony sto tysięcy złotych. Na jeden obszar przypada więc trzysta tysięcy złotych.
Mieszkańcom doskwiera, doskwierają takie bardzo, bym powiedział, przyziemne sprawy, problemy, jak chodnik, jak brak miejsc postojowych, jak remont alejek, chociażby aleja wycieczkowa do parku, która prowadzi. Naprawdę to nie są wielkie, duże inwestycje, które tak naprawdę można nazywać niewielkimi środkami i to, i to nam się udało.
Własne propozycje do budżetu obywatelskiego może zaproponować każdy mieszkaniec Chorzowa powyżej szesnastego roku życia. Co w ramach budżetu obywatelskiego zmieniliby w swojej dzielnicy mieszkańcy Maciejkowic?
Poprawa estetyki, wyglądu całej dzielnicy, zwłaszcza ulicy Głównej. Jeszcze właśnie poprawa tego bezpieczeństwa. Chodzi nam tutaj o jakieś bezpieczeństwo przejścia przez ulicę Główną, która stała się <laughs> dość ważną arterią w naszym mieście i jest takim No, bolączką, zwłaszcza tutaj dla rodziców dzieci, którzy obawiają się o bezpieczeństwo.
Tak bardzo byśmy chcieli dla młodzieży zrobić renowację zielonego trawiastego boiska, który w sumie należy też do szkoły, ale w tej chwili jest tylko, no, jest boiskiem trawiastym, gdzie znajdują się dwie bramki, ale chcielibyśmy zmodernizować poprzez ławeczki, kosze na śmieci, czy zrobienie małej widowni dla, dla publiki.
Państwo zgłaszacie swoje pomysły, swoje projekty, które będą.
Propozycje inwestycji mieszkańcy Chorzowa mogą zgłaszać do trzynastego kwietnia. Wystarczy wypełnić wniosek i wrzucić go do specjalnie oznakowanej urny w Urzędzie Miasta. Jubileuszowy dwudziesty piąty Festiwal Teatralny w trzecim Liceum Ogólnokształcącym rozpoczął się w poniedziałkowe popołudnie. W ciągu dziesięciu najbliższych dni zobaczymy trzydzieści dwa przedstawienia konkursowe.
To nie jest zwyczajny szkolny, uczniowski festiwal teatralny, to jest naprawdę kolosalna impreza, na którą chyba niewiele instytucji typu Domu Kultury, czy, czy nie mówiąc o szkołach, stać.
Ja się cieszę, że w różnych szkołach ludzie bawią się w teatr, ale tutaj w Batorym jest to naprawdę inna półka, ponieważ współpracuję z różnymi osobami z różnych szkół, z różnych miast, czasami ich na festiwal zapraszam. I oni oczywiście spodziewają się czegoś w rodzaju Kopciuszka, który będzie wystawiony w sposób e, związany ze szkołą. A tu nagle się okazuje, że można zobaczyć sztukę Jasminy Rezy, tak, świetną adaptację, której nie może się powstydzić nawet i Teatr Korez, i potem nasz spektakl jest gdzieś tam w Korezie wystawiany, albo klasa wymyśla coś tak genialnego, własnego, oryginalnego, że ludzie po prostu w to nie wierzą. To przechodzi wszelkie oczekiwania.
Festiwal teatralny to odpowiedź na klasy o profilu teatralnym i estradowym, które w trzecim L O istnieją już od lat dziewięćdziesiątych.
Mamy trzydzieści kilka przedstawień, w tym kilkanaście przedstawień. Nie pamiętam dokładnie, ile to są przedstawienia gościnne. Sami zgłosili się na przykład do nas studenci P W S T w Krakowie, Wydziału Teatru Tańca w Bytomiu z przedstawieniem. Skoro chce im się do nas przyjeżdżać, to znaczy, że no coś to znaczy.
W tym roku mamy tyle samo spektakli gościnnych, co szkolnych, przy czym wszystkie same się zgłosiły. Nie, nie były jakoś tam proszone o występ, tylko same zgłaszały się do nas i co znaczy, że po prostu nasz festiwal przyjmuje już taką rangę wojewódzką, staje się coraz, coraz pokaźniejszy.
Festiwalu nie byłoby, gdyby nie Celestyna Konieczna, polonistka. Ćwierć wieku temu wymyśliła to wydarzenie.
Tu nic nie może być zwyczajnie. Jedno wielkie, twórcze, kreacyjne szaleństwo. Ale jest jeszcze też ład, porządek wyznaczony przez plan działań, są zaproszeni goście, są imprezy towarzyszące.
Przede wszystkim ludzie. Ludzie, atmosfera cała w naszym liceum, nasi nauczyciele i no, wszyscy, którzy jakiś dają wkład w ten festiwal.
Po prostu to jest coś pięknego.
Podstawowa rzecz to jest to, że możemy zobaczyć kolegę, możemy zobaczyć nauczyciela, możemy zobaczyć kogoś, kogo niby znamy w całkiem innej sytuacji, sytuacji aktorskiej, sytuacji scenicznej. Nagle zauważamy, że ten cichy nasz kolega, tudzież koleżanka okazują się być gwiazdami.
Imprezę zainaugurował spektakl wystawiony przez uczniów w Miejskim Domu Kultury Batory. Była to barwna historia, która połączyła zaaranżowaną elektronicznie muzykę etniczną z tańcem nowoczesnym.
Pomysł zrodził się, kiedy ja byłam jeszcze w gimnazjum, jako taka jeszcze <laughs> powiedzmy młodsza osoba niż teraz, po prostu podglądałam licealistów, jak robili swój festiwal teatralny i gdzie by mi tam do głowy przyszło, że za te trzy lata to my będziemy wystawiać ten spektakl.
To są miesiące prób, to są miesiące pisania, wymyślania. No i bez niektórych ludzi tego by nie było.
Kiepski w Batorym to naprawdę dobry spektakl, a ten dobry to już naprawdę świetny.
Tydzień Kultury Śląskiej odbył się w gimnazjum numer dziesięć. Gościem specjalnym wydarzenia był jeden z najbardziej rozpoznawalnych śląskich zespołów Oberschlesien. Tegorocznej zabawie przyświecało hasło Nowoczesny Śląsk. Uczniowie przygotowali gazetkę, prezentację multimedialną, piosenkę i scenki rodzajowe. Wszystko w gwarze.
Coś wspaniałego, że się robi coś dla Śląska, że się o nim mówi, że, że w jakiś sposób reklamujemy Śląsk. To jest ważne, to jest ważne dla każdego Ślązaka. Myślę, że nie tylko dla Ślązaka. Dla każdego z regionu, kraju jest ważne, żeby, żeby pochwalić się swoim miejscem, gdzie się, gdzie się, swoim heimatem. O.
Między innymi są takie zabawy jak właśnie dla trzecich klas układanie scenki reklamującej dany produkt, oczywiście po śląsku. Między innymi są też śpiewanie piosenek po śląsku, robienie plakatów, robienie gazetek w naszych klasach oraz jest też konkurs fotograficzny.
Nie rzuca ziemi, tejże ja sam, nie dam też zdeptać gotki. Z jednego pieca by ich źle, jednako płakały matki.
Jestem wdzięczna, że to uczniowie pierwszej klasy, którzy u nas w szkole dopiero od września pracują, przyszli z propozycją do mnie, czy mogą zaprosić na dzisiejsze podsumowanie zespół Oberschlesien. I właśnie dzięki nim gościmy ich w szkole i możemy się wspólnie bawić, podsumowując nasze zmagania.
Ta godka gdzieś jest tu wszędzie słyszalna. No, wychodzimy na ulicę, na chodniki i, i słyszymy wkoło siebie gdzieś godka po śląsku ktoś godo. Tylko co niektórzy, co niektórzy się boją, wstydzą, nie po drodze im jest godać po śląsku, a, a to właśnie o to chodzi, żeby godać.
Muzyczne kostki Mozarta, most Leonarda, wieża Jonasza czy kości Efrona to niezwykłe urządzenia, dzięki którym każdy może polubić królową nauk. Matematyka dla każdego to wystawa przygotowana przez pierwsze na świecie eksperymentalne muzeum matematyczne Mathematikum w Gießen. Można ją oglądać przez trzy najbliższe tygodnie w hali wystaw Kapelusz.
Najbardziej podobało mi się to, że y, nie było tylko teorii, nie pisaliśmy żadnych definicji, ale wszystko było przedstawione i to jest właśnie fajniejsze w takich lekcjach.
Dla nas to jest przedsięwzięcie niezwykle ciekawe, choć nie kojarzące się dotychczas z dotychczasową działalnością parku, gdzie my się koncentrujemy na, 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 na projektach związanych z kulturą fizyczną, z rekreacją, sportem i z kulturą y, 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 muzyczną, ale to jest projekt, który wpisuje się w nasze starania o to, żeby w Parku Śląskim poprzez rozwój planetarium powstał Śląski Park Nauki.
Więc tutaj jak połączymy te dwa kwadraty A i B, da nam kwadrat jaki? C.
Matematyka nie jest trudnym przedmiotem, ta wystawa to udowadnia. Wystawa jest częścią eksponatów muze- pierwszego eksperymentalnego muzeum matematycznego w Niemczech, w Gießen. My pokazujemy tutaj dwadzieścia eksponatów. W muzeum w Gießen jest ich ponad sto i wszystkie z tych eksponatów zachęcają do eksperymentowania i do przeżycia olśnienia.
Niebiescy przerwali imponującą passę sześciu zwycięskich meczów. Drużyna, która znalazła sposób na ruch, to rywal zza miedzy, Piast Gliwice. Pokonał niebieskich dwa do zera na stadionie przy Cichej.
Tak nie można grać. Pierwsza połowa, e, nie wiem, przespana. W drugiej próbowaliśmy, ale e, tylko w szatni, bo na boisku już niestety nic, nic nie wychodziło. Trudno, trzeba przełknąć. E, no i co, są jeszcze kolejne mecze i będziemy starali się w nich jeszcze coś ugrać.
W szatni powiedzieliśmy sobie jedno słowo, konsekwencja, i tego się trzymaliśmy, że mieliśmy jeden za drugiego pracować i y, przede wszystkim na zero z tyłu i agresywnie. Udawało nam się to i do tego dołożyliśmy jakość z przodu i udało się wygrać.
Nie pokazaliśmy tego, co w ostatnich meczach, te, te, te rozegranie, co no, mieliśmy dobre i no, to dzisiaj zabrakło i no, mieli te dwie sytuacje, wykorzystali, wykorzystali, no tak się kończy wtedy ten mecz.